Zauważ na...
Pełno pisku.
Tak, ale zauważ na tylną oś. Koła są pod przecudnej urody kątem ustawione do nawierzchni.
To tak wyścigowo.
Tak bardziej właśnie wyścigowo. No i zobaczymy, czy to da jakiś...
Żeby się na ostrych zakrętach mocniej trzymał. Żeby się koła nie podbijały.
O!
Awaria.
No urządzenie stanęło i nagle włączyło awarię. Co się tam wydarzyło, tego nie wiemy, ale coś się wydarzyło ewidentnie. A propos awarii, właśnie wspomniany <clears throat> duet rajdowy Wielki Rzut Rally Team na Barbórce miał taką przygodę, że pierwsze 500 metrów coś tam generalnie w zawiasach strzeliło, westchnęło i potem cała Barbórka na awariach. Ale dziewczyny przejechały, żeby nie było.
No to pięknie. No gratulacje za postawę.
Ja podejdę, dowiem się, jakiż to wynik. 1:38,81, świetny.